Dzień dobry Państwu. Witam w wolnej chacie. Zostało mi zaproponowane, żebym spędził bardzo fajną majówkę w wolnej chacie w Bieszczadach. Zaprosiłem tutaj kilkoro swoich bardzo zajawkowych znajomych. Arwinda już znacie z vlogów, ma taki serwis o piłce nożnej o nazwie Fangol oraz bloga sportowego Feedback i przy okazji jest osobą, która ma multum ciekawych zainteresowań. To teraz ja.
Dawaj.
No.
<laughs>
I są też z nami Andrzej oraz Alicja, którzy z kolei mają firmę zajmującą się dronami CrazyCopter, a z nimi poznałem się na Spitsbergenie kilka lat temu. Przez kilka dni zobaczymy sobie, jak fajnie można bawić się w Bieszczadach. Pierwszy punkt na dzisiaj: łowienie ryb. Będziemy się teraz uczyć łowić ryby na muchę. Cały problem to, żeby ten ruch uchwycić. Tak pchnąć tą żyłkę do przodu. Ryby, jakie podobno możemy tutaj złapać, to m.in. pstrąg, lipień, głowacica, kleń. Ja wiedziałem, że takie słowa istnieją. Czasem szczupak. Pamiętajcie, drożdżówka to jest król wypieków. Tak jak lew jest królem dżungli.
Zakładam, że jest szansa, że nic nie złowimy. Więc lepiej się nakarmić wcześniej.
Przechodzenie przez rwącą rzekę z taką kamerą w plecaku albo w ręce. Kolejny ze świetnych pomysłów Krzysztofa w tym roku. Ja jestem hardcorem.
What the heck?
Nic się nie dzieje, jest wolno. Powolutku. To jest twarz zrelaksowanego Krzysztofa.
Stoimy już tak w tej wodzie kilka godzin. Co, jeszcze nic nie złapałeś? No wiesz co? No nie... <laughs> Zero progresu. Więc powolutku, powolutku. A i tak jest przyjemnie, jest tak cicho, miło. O to chodzi. Andrzej jest zaczajony w krzakach i pewnie robi zdjęcie mnie. Alicja złapała jedną rybę. Nie wiem, czy coś jeszcze złapiemy. Coś za inteligentne są. Ja pierwszy raz łowię ryby na muchę, ale wiele razy łowiłem ryby na spławik, na dżdżownicę, na przynętę, jak byłem mały i zawsze bardzo lubiłem łowienie ryb. Jest fajne, relaksujące i takie. Fajny jest ten element chodzenia po wodzie. Nie jest zimno w ogóle. Mimo że ta woda w tym strumieniu jest bardzo zimna, to ja mam teraz ubraną taką piankę jak do nurkowania. To jest naprawdę spoko. Na całe szczęście nie musimy jeść ryby, żeby złowić rybę. Odwrotnie, nie musimy złowić ryby, żeby jeść rybę, ponieważ rybę mamy do jedzenia. Zrobioną w sensie. Wędzony pstrąg. O kurde. Żurek. Żurek to jest król zup.
Panie, nie ma nic lepszego.
W ogóle to jeśli wam się to wszystko podoba, to tutaj widzicie, to taką wycieczkę w Bieszczady będzie można wygrać niedługo. Tylko wam o tym konkursie opowiem jeszcze nie dzisiaj. Tutaj w Bieszczadach są naprawdę super drogi. Te takie serpentyny po górach są jak, nie wiem, mogliby nakręcić w Polsce Szybkich i Wściekłych. Nie umiesz po prostu. O, bardzo ładnie. Co w takich warunkach? To jest to, co lubię.
Wiecie, co jest super? Że w ogóle na naszą prośbę założyli w tej chacie naprawdę całkiem dobry internet. Jest lepszy niż niektóre miejsca, w których się zatrzymywałem podczas tego pobytu w Polsce, więc w połączeniu z tą naturą dobra opcja naprawdę. Na pewno się już zorientowaliście, że jesteśmy tutaj w Bieszczadach na zaproszenie Piwa Leżajsk pod hasłem Wolno, wolno, żeby pokazać wam fajne atrakcje i fajne sposoby spędzania czasu w Bieszczadach. Przez najbliższych kilka dni pokażemy naprawdę fajne rzeczy i mam nadzieję, że się tutaj wychillujemy porządnie. Tak jak mówiłem, w późniejszym terminie będzie konkurs, gdzie można będzie wygrać sobie taką właśnie wycieczkę.
Makes no difference who you are or what color you happen to be. As long as you're alive and breathing.
Dzisiaj w ogóle w odcinku mamy bardzo ładne ujęcia z drona wykonane przez Andrzeja. Jak to jest z dronowaniem w takich okolicach? Czy to każdy sobie może przylecieć, tak dronować, coś nagrać, czy...
No tutaj akurat jesteśmy w strefie nadgranicznej z Ukrainą i potrzebujemy pozwolenia od Straży Granicznej.
Mhm. Okej.
Akurat dzisiaj mieli ćwiczenia i trzeba było wykonać wczoraj jeden telefon, żeby się zapytać, jakie mają plany.
Aha.
Oni nas tam wpisali na listę osób, które ewentualnie będą chciały dzisiaj latać. No i godzinę albo pół godziny przed lotem wykonuje się jeszcze jeden telefon i oni albo udzielają zgody, albo nie, w zależności od tego, co się dzieje na niebie. Polska akurat pod tym względem jest bardzo dobrze rozwinięta i ma bardzo, powiedziałbym, przejrzyste prawo lotnicze.
Mhm.
Ja szczerze powiedziawszy, to może na kilkaset zgód, które prosiłem, chyba raz mi odmówiono, żeby gdzieś nie polecieć.
Aha.
W parkach narodowych generalnie w ogóle nie można latać, chyba że dyrektor parku narodowego się na to zgodzi, no bo on jest właścicielem przestrzeni powietrznej nad Parkiem Narodowym. Natomiast no to jest trochę szkoda, bo to najpiękniejsze ujęcia okazywałoby się, że można zrobić.
Mhm. No to też chodzi <clears throat> o zachowanie tej natury, nie jakby żeby zwierzętom nie przeszkadzać.
Zwierząt przede wszystkim, tak, żeby ich nie płoszyć. No często to jest tak, że są okresy lęgowe ptactwa, przylatują bociany i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
No i w pewnych miesiącach w ogóle takiej zgody nie dostaniemy. Z Tatrzańskim Parkiem Narodowym, nawet jak wpiszecie sobie w Google pozwolenie na filmowanie dron, TPN, TPN.
To kosztuje jakieś strasznie dużo, jakieś chyba 10 tysięcy za dzień, za jeden dzień.
Tak, to jest jakieś 10 tysięcy złotych za dzień, więc to jest kosmos.
W Polsce trzeba mieć licencję, żeby latać dronem?
Jeśli chcesz to robić komercyjnie, zarabiać na te pieniądze, to tak.
Polskiej licencji nie mam, a w każdym kraju te regulacje prawne są troszkę inne.
Nawet w Unii Europejskiej jeszcze prawo nie jest znormalizowane.
Mhm. No i w przypadku filmów na YouTubie, które są monetyzowane, de facto no jest to komercyjne wykorzystanie.
Powinien, tak.
Idziemy robić łognicho. Tymczasem w domu powstają internety.
Słowo na
Uff, zaparowało. No i tak sobie wolno, wolno spędziliśmy dzisiaj bardzo intensywny dzień. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jutro ciąg dalszy. Pójdziemy sobie do lasu z leśniczym tropami zwierząt. Może zobaczymy jakieś fajne zwierzaki i jeśli pogoda dopisze, polecimy balonem. Także zapraszam.
Paru kuchni już tam jest.